Nie no, git.
I co, Niko impostor?
Klucze, pamiętajcie.
Ładnie.
O, Niko impostor.
Prawilnie.
No to,
Ciało dwie sekundy na Witalsach widziałem.
No to- no to ja wiem, powiem tak.
Niko od razu.
Y, jest zgaszone światło i sobie naprawić światło.
Dlaczego, Niko?
Nie jest to self-report.
No to jak dwie sekundy, no to, to nie może być barszcz.
I chyba raczej...
Jak dwie sekundy masz.
Niko, gdzie ty poszedłeś?
Ja jestem może z sekundę przy Witalsach. Nawet, znaczy do, przy wejściu, bo miałem temperaturkę.
Albo- A ty, szwagier, co zrobiłeś? Przed światłami?
Widziałem, że tam ktoś stał, nie wiem czy nie fioletowy czasem.
No to mógł być też szwagier w sumie.
Ja nie, ja jestem, ja byłem na Witalsach, zrobiłem kartę.
No mówię, mówię, że przy Witalsach cię widziałem.
No.
Bo ja wchodziłem, bo
no,
Szwagra?
temperaturę robiłem. Nie, Sewiego.
Okej, Niko, okej, okej, spoczko, spoczko.
Ale no nie, no nie, nie głosujcie na barszcza, no bo ja nie jestem pewny, czy jest barszcz.
A wal się, czemu mnie nie zabijecie jako pierwszego?
Możemy jeszcze skipnąć, więc bez, bez tego, ale
Bo nie jestem
Ja
podejrzany jest Barszcz.
Co? Bro bronisz barszcza? Co?
Tak, bronię. A jeśli leci następny?
Barszcz, jeżeli, jeżeli ciało ma dwie sekundy, to to prędzej jest szwagier niż...
Impostor?
No to barszcz i w razie szwagier, tak?
No i ja teoretycznie.
Czemu w razie szwagier, jak ja byłem razem w elektryku z tym, z
Nie kłam.
Dobra, jeszcze, jeszcze Antka
No Zixi mówi na ciebie tak.
zabić, mogłeś zabić i przyjść.
Jeszcze Antka do
Nie no, Zixi, teraz to ty mnie denerwujesz.
Cicho już.
Full focus, full focus. Sewi. Eee, prądy wyłączmy. Szwagierskiego trzeba odsadzić. Eee. Tu ładnie taski. I lecimy po kolei. Witalsy. O, dwóch nie żyje.
Hey, wake up.
No, już mnie atakują. Barszczu, barszczu.
Idziemy po ciało.
Ja. Barszczu, barszczu.
Kamilek.
Ale że cicho.
Kto był na kamerkach? Dłuższy czas?
Nope. Ja nie.
Kto, się, kto siedział na kamerkach?
Pewnie nie żyje.
A końcowe pozycje?
Niemożliwe?
Końcowe pozycje, bo to będzie się przyda bardzo.
Czekaj.
No bo ja możliwe, że mogę wiedzieć, co jest info. Barszcz?
Ja przy drzwiach jest obok elektryka.
Niko?
Ja przy, gdzieś tam w adminie. Nie powiem dokładnie gdzie.
Rudzia?
Wyszłam przed chwilą z admina, mijałam się z Nikiem. Poszłam w stronę góry do lodzika.
Okej.
A ty Zixidzie?
Ja jestem wejście do tego, do meda.
<laughs> Wypytał wszystkich i wie gdzie jest.
W sensie no No nie.
A, a no.
Pytałem, py- pytałem, się, pytałem się, kto był na kamerkach, ty się nie odezwałeś. A byłeś na kamerkach.
Nie byłem.
No przecież byłeś koło elektryka, więc musiałeś być na kamerkach.
Nie byłem. Teraz nie byłem.
Teoretycznie
O terenie, ale byłeś dziesięć sekund temu na kamerkach?
Nie.
Generalnie trzy osoby zginęły.
Kto, kto zapalił światło? Kto zapalił światło?
Ja, ale ja nie byłem na kamerkach.
Kurde. Znaczy, Niko Rudzia.
I ale, ale, wszedłeś, ale wszedłeś do pomieszczenia z kamerkami.
A, jeśli...
Nie.
A jaki kolor zreportowałeś?
Kurwa, no nie, nie ma taki, nie ma takiej opcji.
Szwagra.
Yy, yy, na pewno, na pewno nie Kamilusa.
Szwagra. Szwagra.
Bo jak ja byłem na adminie, to mi się minęliśmy chyba.
Szwagier, tak, czerwony. Czerwony szwagier, tak.
Jak my się chyba minęliśmy, to na Witasach były dwa trupy. Już, jak się minęliśmy, nie wiem, dwa.
Je, jeden.
Jak ja doszedłem, były już dwa, a Rudzia też potwierdzi, że były dwa.
Był
Mm.
Szwagier i chyba Sewi, no.
fioletowy i czerwony.
Kamilus to musiał teraz zginąć, bo wyzwał kogoś.
Prawda, a tak wygląda.
Nie wiem, bo jak są w adminie.
Ja nie, ja nie, chcę, nie chcę za bardzo oskarżać, tak to wygląda.
Nie, nie, ale ja wiem, ja wierzę, ja teraz mogę powiedzieć, że ja clearuję Nika, bo faktycznie on mówi rację, bo jak spojrzeliśmy na ten, ten główienko, co pokazuje, kto jeszcze żyje i tak dalej, to było, że fioletowy i szwagier nie żyją.
A i w sumie Barszcza jeszcze minęliśmy później.
A po chwili Kamilus zaczął wyzywać.
No to to musi teoretycznie być Ice, ale,
Ta, ale Barszcza też minęliśmy chwilę, ale to przed chwilę już trochę czasu minęło w sumie.
ale dwóch impostorów może właśnie się teraz możecie się właśnie potwierdzać, nie?
Znaczy my byliśmy cały czas na adminie, więc znaczy w, w okolicach admina.
Mm, kurwa, dobra, przegraliśmy.
I Monika.
Ja...
Przegraliśmy.
Z X...
Ice pewnie.
Co? X X cały czas mnie atakuje, jak no jeden.
Hmm.
Przegraliśmy.
Ajajaj.
To jest Niko i Ruda milion procent, ale już...
To jest, to jest
Nie.
I tak już, i tak, i tak, i tak,
pewnie ty i Niko, pewnie ty i
Nie, mylisz się
już jest, już jest, już jest
Niko.
akurat, Aisi, mylisz się.
po grze, bo już jest po grze, bo reaktor włączycie.
A jeśli nie tym razem.
Niko. Nawet jakbyśmy chcieli, to nawet mam jeszcze trzy taski. No jest.
Do drugiego pilota.
W trawie.
Na zdrowie ci mówię.
Dzięki.
Kurwa.
Jezu.
Barszcz.
Niko naprawdę, na samym
Mówiłem, że to Niko i nikt tego nie wziął pod uwagę.
Znowu mnie barszcz.
Niko i Barszcz.
Oj, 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 to nieźle. O, teraz mogę z wami pogadać.
Dobra, ryj przyjaciela.
Kluczyki.
Tak, kluczyki.
Ja lecę.
Niko imposter, bo zrobił kluczyki, ja nie ma.
Podejrzane. Gdzie jesteś, jeśli będziesz moim przyjacielem?
Ojej, światełko włączyło się.
Hmm.
Gdzie pana kurwa?
Kurwa mać, no.
No
Kto gdzie jest? Kto gdzie jest?
Oho.
Dobra, to jest
Szybko, szybko, czy, kto gdzie jest? Bo double ma dwie sekundy.
Witalsy.
Da, I to był double, dwa fragi naraz.
Witalsy.
Kto naprawi światło?
Witalsy.
Ja. Czarny.
Czyli Ice, tak? Dobra, ja byłem na Vitalsach, zrobiłem kartę, stałem na Vitalsach.
Haksiu, gdzie jesteś? Cicho, dobra, Haksiu, gdzie jesteś, Haksiu?
Ja jestem przy kamieniu.
Gdzie?
Obok kamienia.
To zrobiłeś ty pewnie, Barszcz, gdzie jesteś?
Laboratorium.
Poczekaj, czekaj, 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 poczekaj, czekaj.
Niko, gdzie jesteś?
Zixi, gdzie jesteś?
Yy, Witalsy.
Nie, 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 ty młody na prawo biegłeś na laba.
Bo ja, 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 ja wiem, wiem,
Teraz jestem w Witalsach.
Nie, nie macie na
wiem, wiem kto zabił po prostu.
Jestem teraz w Witalsach, Jezu.
Moment, Witalsy są gdzie?
No, szwagier. W adminie.
Widziałem, że nie, fiol- niebieski nie żyje.
Trzeba
E, wiem, kto zabił.
Widziałem już
Bo ja pobiegłem.
Niko.
Nie, jest to Barszcz i brązowy. Pobiegliśmy, no bo pobiegliśmy w prawo i Kamilek został przy rakiecie. Ja Kamilka zostawiłem przy tej rakiecie i poszedłem do Medbaya i minąłem się z Barszczem i też tam b- widziałem brązowego. Poszedłem na e, skan, za, światło się włączyło, zaraz się włączyło, poszedłem na skan i wróciłem, mówię, na pewno ktoś nie żyje, nie? Patrzę, ani Barszcza, ani im tego, ani Zixiego. Podchodzę, prawie że już jestem tam, gdzie ta rakieta jest i drzwi się zamknęły przede mną. I zaraz guzik.
O, Stop, Stop, poczekaj, Sewi, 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 poczekaj.
To jest double kill, dwa fragi w jednej sekundzie. Słucham, słucham, słucham.
Gdzie trup jest ten, co teraz znalazłeś?
Ja kliknąłem przycisk, bo poszły, double poszedł. gdzie nie wiem.
A, dobra, dobra, luz, bo ja myślałem, że ja, myślałem, myślałem, że ja, myślałem, że ja
To ja pierwszy, pierwszego tego Barszcza.
Czyli Barszcz, tak?
wcisnąłem... Myśl, poczekajcie, poczekajcie, stop, stop, stop. Myśl, kurwa mać. Mi się wydawało, że ja wcisnąłem report, dlatego ja zacząłem gadać, bo ja znalazłem trupa, ja wcisnąłem kurwa report, ale ty byłeś Sewi
Gdzie znalazłeś trupa? W labie?
Właśnie, no.
No to właśnie chciałem powiedzieć, przy drzwiach, tak się do laba.
Teraz mówisz?
No bo ja myślałem, że ja gadam, kurwa mać, ale Sewi zasłużył.
No to młody stamtąd przybiegł z ten... Z, z X przybiegł z laba do...
Nieważne, y, przy, drzwia, przy, przy, przy drzwiach, y, jak się wchodzi do laba i Haksiu mówi, że jest przy kamieniu, więc kurwa był nad trupem metr, kurwa mać, pod trupem dwa metry. Więc mógł też to Haksiu zabić.
Znaczy, no ja widziałem tam chłop, że oni byli we dwóch, Barszcz i brązowy, a co dalej, a czy Haksiu tam był, czy nie, to nie.
Ty Zixi skąd przybiegłeś do Vitalsów? Bo biegłeś najpierw na prawo, pierwszy
Ja biegłem od lewa, mijałem, miał, mi- miałem e, pomarańczowego i tego, i, i Niko.
Pierwszy z dropshipa wybiegłeś i pobiegłeś do, do laba.
Mhm.
Dobra.
Co w labie nie miałeś żadnego taska?
Dawać Barszcza.
żeby-
No, zrobi, no zrobiłem
Barszcza czy Zixiego?
Ja Barszcza zwotowałem.
Ja też Barszcza dałem. No jak mówiliście, że to Barszcz, to ja dałem
No to Barszcza, a potem Zixiego, tak?
Dobra. Powiem tak, Barszcz, Zixi i Haksiu. Pamiętajcie o Haksiu, pamięt, proszę was, pamiętajcie o Haksiu.
Chyba że Aisi strollował gierkę.
Pamiętajcie o Haksiu.
Dobra, będziemy pamiętać.
Ajajaj. Nie wiem, czy dobrze. Na pewno Barszcza widziałem, ale czy to był Zixi drugi? Nie mam zielonego <laughs> pojęcia. Najwyżej trudno. Gdzie mamy zadanka? Tu mamy. Tu idziemy. Medbayu, ile zadań. Może być to Aisi, nie mówię, że nie. Jeszcze mówi, że o, miałem reportować, bo wiem, gdzie leży ciało, a zaraz się drzwi zamknęły, więc on musiał to.
Ja
No,
Tak szybko?
pierdolę.
O, Haksiu, Zixi, kurwa.
Ajajaj.
Wiedziałem, wiedziałem, że Wiedziałem.
Ajajaj. Blisko było, blisko było. Uuu, impostor. I znowu z barszczem, lul.
Halo, kluczyki.
Kluczyki.
Który kluczyk?
Kluczyki, kluczyki.
Ja ostatni.
Lewe na górze.
Lewy, lewy, lewy na górze jest razem z Haksiem.
Lewy dolny. Lewy dolny.
Ja też z wami zrobiłem ten sam kluczyk.
Ole, zabiłem gościa.
Frajer.
Hmm.
Mi też frajer.
Fragi czy przycisk?
Zobaczyłem, że zginie. E, przycisk.
O, przycisk.
Niko, Ni- Niko, gdzie jesteś?
E, Medbay? E, tak, no Medbay. Teraz rob- przy lunecie stałem.
E, E, aha, to może i tak, dobra.
Czemu kłamiesz?
Nie, przy lunecie stałem. Ktoś chyba wchodził w ten.
Ja- ja go nie potwierdzam.
Ktoś chyba wchodził w te drzwi. Nie jestem pewien.
Tak, ja Niko wchodziłem, ale cię możliwe, że cię nie widziałem, ale ty mogłeś słyszeć parę, bo ja skana kończyłem w Medbayu.
No słyszałem właśnie, mi się wydaje, że ktoś wchodził w drzwi.
No, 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 wchodziłem na dół.
<laughs> Niko, Niko, jak ty kurwa kłamiesz ładnie. Dobra, nieważne.
E.
Eee, Zixi, gdzie- Zixi, gdzie jesteś?
Jaki gnój w ogóle? Czemu kłamie?
Mm, no ten dolny kontaminacja.
Zixi to gdzieś w adminie chyba.
Wychodzę właśnie.
Nie tłumacz go.
Gdzie ty jest, Sebi, jesteś?
Ja skana skończyłem teraz w labie.
Dobrze. Barszu, gdzie jesteś?
No Niko mnie potwierdza, bo drzwi do drzwi.
No, przy guziku.
No słyszałem, że coś się drzwi otwiera.
A, guzik. A no tak, guzik jesteś.
Co ty?
Okej. Dobrze, przepraszam.
Dobra, ja bym raczej oczyścił młodego Zixiego.
Tak?
Skoro jesteście pewni, że dwa ciała są na lewej stronie, czy nie?
No.
Bo z Zixim byłem na początku rundy w labie, zrobiłem takie kółko, bo myślałem, że on jest impostorem.
Nie wiem, ja, ja nie wiem, gdzie jest ciało.
Pobiegłem, y, ominąłem wszystkie taski, czyli skan i w specimenie od jeden do dziesięciu. Y, Poszedłem y, na Witalsy, zobaczyłem na Witalsach, że wszyscy żyją i zwróciłem się z powrotem do laba i skończyłem teraz skana i wbiegałem do drzwi.
Szczerze cię nawet trochę nie widziałem, bo miałem trochę awka.
Ale ja cię widziałem, bo na adminie chwilę stałem i byłeś w tym
Ogólnie
No to git, git, git.
specimenie.
właśnie chciałem powiedzieć, że Sewi gdzieś tam biegał w tym adminie, bo on pobiegł i ja po jakimś czasie puściłem
Plus.
Tak, ja zrobiłem takie kółko z prawej strony, jedno kółko duże zrobiłem, przez specimena do laba.
za nim. I wtedy skończyłem właśnie na tej lunecie.
Ja pierdzielę, a wam powiem tak szczerze, oczywiście y, musimy i tak zwotować, nie? Ale tak jak tak wszystkich słucham, no czyli nawet kogoś nie słucham, bo tylko Trudy się nie odzywa, Barsz się nie odzywa za dużo.
My zawsze.
E, ale prawda jest taka, że jakoś tak mam dziwne podejrzenia, to może być taki, taki strzał oczywiście, bo nie ma to, bo ja nikogo nie widziałem za dużo, że według mnie to jest Barsz, który zreportował, bo ukrywa ciała, nie, bo nie wiadomo, gdzie są ciała. I Niko dziwnie gada i mi się wydaje, że to jest Barsz i Niko duet. Oczywiście to tylko strzał jest. Nie, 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 nie głosujmy, no to, no, ale musimy na
I
A Zixi,
kogoś wotować.
znowu, znowu jest to samo.
poczekaj, Zixi, nie, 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 poczekaj, poczekaj, a Zixi, co ty robiłeś w tym specimenie?
Ogólnie...
Yy, specimenie? Nawet chyba nie wiem, czy miałem jakieś zadania.
No.
W sensie zrobiłem sobie temperaturkę.
Ale w labie coś robiłeś.
No w, w temperaturkę robiłem w labie, miałem wtedy chwilę i nie wiem, czy coś
Cały
Icy to jest
robiłem w specimenie.
czas jesteś w specimenie?
tactical, tactical, dwieście I Q place'y chłop robi.
No teraz już wychodzę z dolnego specimena do admina.
Aha, no to niemożliwe, że to jest, bo ja stałem chwilę na adminie, to to by się zgadzało. Jedna osoba była w specimenie, jedna osoba była w labie, a cztery osoby były z lewej strony całkowicie, więc sto procent dwa fragi.
Ja byłam w O dwa.
Co ty gadasz, cztery osoby?
Kogo wy...
Ja, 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 ja Barsza, ja Barsza głosuję.
No mówię, że sto procent...
Znaczy to pewnie jest Ice.
No ale to tak...
Ej, robię wyrocznie i zgaduję, że to jest Ice i... Nie wiem, i...
Nie zwotowałem.
I nie wiem, Sevi. To jest Sevi i Ice.
Ja też.
Mi się wydaje, że Barsz i Niko teraz na końcu powiedział, że eee, bo wyrzuciliśmy jego kolegę.
Według, według, o, nie wiem, mocy obliczenia
Nie, mi się wydaje, że to Icy, bo Icy naskakuje. Znowu Icy na mnie naskakuje, jestem niewinny.
no plus jeden.
Ogó- ale...
Gra jest.
Tak strzelam.
Gra jest, patrz.
No nie, no wydaje mi się, że jakby było dwóch, to by reaktor odpalili.
No to głosujemy na Niko. Dokładnie, dzisiaj dobrze, dzisiaj dobrze trafiłem i Niko jest drugi na milion procent.
Mm.
Głosuję na Niko, róbcie co chcecie.
Nie, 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 nie głosujmy.
No i Icy.
Bez sensu. No, bez sensu. Lepiej taskami skończyć po prostu. Ale chociaż...
Ale nie, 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 no poczekajcie, jeszcze raz tamta runda, nie, poczekajcie, bo bezsensownie to jest. Młody był na pewno z prawej strony, bo wstałem ze trzy sekundy na adminie, to go widziałem, jak był w tym specimenie, bo tam go, tam go zostawiłem i widziałem cztery osoby z lewej, więc sto procent dwa fragi poszły z lewej.
No ale zobaczcie, no dobra.
Skoro y, Bar stał na Witalsach i zobaczył, że są, że są fragi, to też nie mógł on być do końca.
No i my byliśmy Sewi razem praktycznie i zostaje Ice i Ruda.
No tak, no tak, no teraz właśnie się nad tym zastanawiam.
Ja byłam w O dwa i mi barszcz ode mnie odbiegał, jak Do tego. Cisnąć guzik po
W ogóle cię Ruda nie widziałem, wszystkich widziałem oprócz ciebie i Ajsa i teraz się zastanawiam już.
No właśnie.
Bo ja zawsze sama biegam.
I to jest właśnie, i a, a Ajsi mówi, że ja, ej, coś tam chciałem powiedzieć, bo bez sensu W O T poszedł.
Ja byłem na- ja- ja- ja byłem- ja byłem- ja byłem- byłem- ja byłem cały- O, dobra, okej, nie, nie, nie bez sensu. Ja byłem cały czas na kamerkach od początku rundy. Jak ktoś widział, że kamerki się świecą, na pewno ktoś widział. Nie ma opcji, żeby się nie świeciły kamerki. Całą grę się świeciły kamerki.
No to powinieneś mniej więcej wiedzieć, gdzie kto był.
No tak.
No i?
A potwierdzasz, że ja byłam w O dwa?
No i Tak wchodziłaś do... Nie do tych, kurwa, nie do drzewa, tylko wchodziła do tego drugiego pod drzewem.
Ajsi tak kręci, tak
Tak jest.
No.
dużo gada, że to jest szok.
Nie kręci.
Nie, racja.
Milion, mi, mi, milion procent Niko, kurwa, jest drugim impostorem.
Zapytałam się, gdzie byłam.
Milion procent.
Nie, wydaje ci się.
Ja powiem tak.
Milion.
Ogólnie...
O, dobra.
Pięć milionów.
Ja już nie wiem, ja już zgubiałem, bo jak obiegłem całą prawą stronę.
No bo to troszkę bez sensu W O T poszedł na początku, bo...
Nie jest bez sensu, bo Barsz jest...
Ale, bo, ale słuchaj, bo to tylko ty zadecydowałeś.
Posz, posz, poszedłby reaktor, poszedłby reaktor i by był koniec gry.
Nie, czemu miałby iść, czemu miałby iść
Ale możecie...
Pomyśl, po, gdyby było dwóch impostorów.
reaktor, skoro nikt, skoro, skoro wszyscy się zrzucili na jednego? To skoro, po co miał iść reaktor?
Ale mógłbyś... Możesz teraz w tej chwili Rice robić baita po prostu, że niby reaktor, a tak naprawdę...
Dobrze.
No właśnie o to chodzi, nie?
No, to... No ale też no nie wiem, nie wiem.
Dobrze. Chcecie, chcecie, skipnijcie, wam wyjebane, Niko i Barsz na sto procent.
No możemy ten taski wygrać, nie?
Ale nie, bo jeszcze raz tamta runda, jak
Jak Ajsi stał cały czas na kamerach i niby jest czysty, to na taski tego nie wygramy.
w pierwszej rundzie ile jest cooldown? dziesięć sekund, tak?
A ja nie wierzę.
Niko, ty wygra, ty, Niko, ty wygrasz, bo ty jesteś impostorem.
Nie, poczekaj, Ice, mogę coś powiedzieć?
Nie jestem impostorem.
W pierwszej rundzie jest jaki cooldown? dziesięć sekund? Tak czy nie?
Możliwe.
Tak chyba.
Albo piętnaście.
No to jak w tamtej rundzie z- z- obiegłem całą prawą stronę i spotkałem Niko, który dobiegł za mną do laba i według mnie on, no teoretycznie no nie mógł tak fragów zrobić, bo biegł za mną, z admina do laba.
No właśnie o to mi chodzi. I ty mówisz, że clearujesz Zixiego i ich, dw- ich dwoje nie było.
Albo, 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 al, albo zabił je, albo zabił, albo zabił jednego i dlatego ci nie mógł zabić.
Ale jak zabi... Ale jak Barsz stał na Witalsach, to tam nie mógł nikogo zabić, a pod labem nikogo nie mijałem.
Ja, ja tłumacz, ja, ja mówię o Niko, że bo Niko mógł zabić wcześniej, dlatego ciebie nie zabił, bo miał cooldown.
Nie, był jeszcze, był jeszcze Zixi
Nie wiem, najwyżej G G, chuj, to bez sensu, kurwa.
Se, se, chcecie, skipnijcie, mówię jebane, jestem milion procent pewny, że to jest Niko i Barsz był.
i...
Miałem decydujący głos.
Ciężka sytuacja.
Hmm.
Już nie mam, żeby kliknąć ogólnie.
Fast taski.
Zezwolę na jakieś pięć minut.
Okej.
Okej.
Mogę się tylko spytać, czy ciało?
Mm, w, przy, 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 pod elektrykiem.
No to sorry, Niko, ale już, już, już głosuję na ciebie, byczku.
Przy, ty, przy tej antence. Dlaczego?
<laughs> No bo już, już mi się nie chce nawet. A gdzie byłeś? W labie, tak?
Jeszcze nie.
Ale wcześniej, nie, wcześniej. Ruda, ty byłaś w labie, tak?
Nie, nie byłem w labie.
Tak byłam.
Ruda była, dobra. A ty byłeś, ty byłeś w storażu, tak?
Byłam.
Kurde.
Dokładnie.
Tam ci się paliwko, tak?
Nie miałem pomysłu.
Dokładnie.
No to dobra, już wiemy, co to jest.
Nie miałem totalnie pomysłu.
Niko, byłem na panelu w adminie.
Nie miałem totalnie...
Jak zgasło światło, wbiegłeś do admina, znaczy do elektryka wbiegłeś i z elektryka uciekłeś.
Nie. Ja byłem w elektryku, tylko że...
Potem wbiegłeś, wbiegłeś do...
To Zixi mógł, Z, ogólnie Zixi mógł zapalić yy, ten, zapalić światło, prawdopodobnie.
Nie, cały czas tam byłem ogólnie. Nie. Nie
Teraz, teraz ja
Nie, nie, nie.
zapalił Zixi światła.
zapaliłam światło.
A, to, a to nie wiem.
E, ja byłem cały czas, byłem, poszedłem w stronę elektryka, nie otwierałem drzwi, poszedłem na dół. E, I byłem przy drzewku, zrobiłem przy drzewku i wyszedłem stamtąd. Nie wiem, jak ty mnie cudem nie widziałeś.
Nie, nie, bo właśnie dlatego, dlatego się pytam, bo stałem długo na adminie i widziałem jedną osobę w labie, czyli to jest Rudzia, bo potwierdziła, Ice'a, który był w storage'u i jak zgasło światło, y, zrobiło się już ciemno, to jedna osoba stała w elektryku, wybiegła z elektryka, pobiegła do O dwa do kogoś i z tym z O dwa pobiegła do elektryka i pewnie w elektryku go odjebała, czyli jak kula pasujesz mi ty.
Zixi.
Jak zapaliłam światło w elektryku, nikogo nie było.
Nie, ja jestem przy... Jak ja z drzewka wyszedłem dołem, wyszedłem z drzewka dołem i idę w stronę góry i przy antence leży, przy, pod elektrykiem, przy antence na zewnątrz leży trup.
Ciała też nie było.
Głosuj, no głosujcie na kogo chcecie, ja już dam.
Ja i tak się go gotuję.
Ciała?
No ale Ice y, już, nie wiem, no Ruda zdecyduj, ale
Kapieluchę zmienił.
Ruda, decyduj ty.
Ice ci wywalił Barszcza, a Barszcz musiał być, bo się gra nie skończyła.
Ja podłączałem bara. Bara, bara.
Ruda.
To na kogo?
No ja dałem na Niko, no bo skoro Barszcza wywaliliśmy i gra się nie skończyła, no to musi być Niko na tysiąc procent.
Albo... Ja, te, ja też dałem na Niko, a Niko dał na mnie. A Niko dał na mnie.
Ciężka sytuacja.
Dziękuję.
G G.
Z W P.
Good game.
Ciężko miałem, ciężko miałem.
Przepraszam, Niko, wiem, że wkurwiony jesteś na mnie totalnie, że z dupy zagłosowałem, ale tak
Barsz, barsz, barsz. Barsz ten, barsz, barsz spieprzył to tym self-reportem. Strasznie to spieprzył. Mogliśmy to spokojnie wygrać ogólnie. Kurde, no szkoda. No trudno. Subik, łapka, l, subik, łapka, komentarz. <laughs> Nara.